Pierwszy raz bodajże w telewizji francuskiej padło pytanie o życie prywatne jednej z ówczesnych, byśmy powiedzieli, celebrytek, nazwiska teraz nie pamiętam, natomiast osoba, która mówiła, co robi w domu. Oczywiście dla nas jest to czymś teraz absolutnie oczywistym, że zaglądamy komuś do domu przez, przez oko kamery, przez oko telewizora czy, czy innych mass mediów. I to był ten moment, kiedy zaczęliśmy, odkryliśmy jako ludzie, że można kogoś gdzieś tam podglądać, że można kogoś gdzie, gdzieś do niego zaglądać, interesować się czyimś życiem. I to był też jeden z elementów, moim zdaniem, kiedy zaczęliśmy wchodzić w czas płynnej, płynnej nowoczesności czy ponowoczesności. Zresztą też o tym Bauman pisał w swoich, w swoich książkach, czyli żyli, żyliśmy, ja myślę sobie, przed pandemią to żyliśmy, ale teraz to jeszcze bardziej będziemy żyli w czasie post, czyli po nowoczesnym, po wszystkim, co już było. I jakby cechą charakterystyczną tego, tego czasu przed nowoczesnością było to, że mieliśmy wszystko jakby nazwane, poustawiane, mieliśmy pewne struktury i mieliśmy, w zasadzie wiedzieliśmy, jak żyć, cytując klasyka z, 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 z pewnego wiecu wyborczego, jak żyć, panie premierze. To, to my to w zasadzie w przeszłości wiedzieliśmy. Tymczasem Bauman mówi, że żyjemy w, w, w czasach płynnej nowoczesności, kiedy wszystko staje się względne. Czyli formy, w których braliśmy wcześniej udział, one nabierają innego znaczenia, by traktujemy je wyrywkowo, bierzemy sobie z tego fragmenty. No i na, na tym, na tym tle zrodził się, e, oczywiście mamy dzięki temu dużo, dużo więcej możliwości, swobody, jednostka wyraża siebie, natomiast płynie z tego pewna, pewna niedoskonałość, czy konsekwencja, tak bym to nazwał, a mianowicie, że nie mamy już mistrzów, do których możemy się odwołać i ich wprost zapytać, jak mam teraz żyć, jak mam teraz pracować, jak mam teraz się komunikować, co takiego mam robić. Mamy coś takiego gdzieś drukowane na poziomie świadomym, że nie wolno nam tych emocji ujawniać, tymczasem one są fantastycznym nośnikiem naszych wewnętrznych spełnionych albo niespełnionych potrzeb. Jeśli przeżywasz złość, frustrację, gniew, smutek, żal, no to myślę sobie, że warto sobie zadać pytanie, jaka moja potrzeba w kontekście tej sytuacji, w której odczuwam smutek, została, nie została zaspokojona. Jeśli mam frustrację wieczorem, no to wiem, że ona wielokrotnie wynika z tego, że jestem już zmęczony, bo chciałem, mam potrzebę odpo- odpoczynku, a moja córka wtedy ma wielo, wielokrotne fantastyczne pomysły, żeby bawić się w, w różne postacie. Więc emocje są tym kluczem, który, który pozwala nam zachowywać tą wewnętrzną równowagę. Równowagę może za dużo poję-, po-, po-, powiedziane, ale pewien mieć kontakt z tym wewnętrznym stanem.